Rzeka Odra ostatnimi dniami na naszym odcinku nie chce darzyć rybami. Za to Starorzecze rządzi się swoimi prawami i żyje własnym życiem. Ryby zaczynają się tam grupować i jest większa szansa na złowienie każdego z drapieżników. My skupiliśmy się na okoniach, których nigdy tam nie brakowało. Zapraszamy.
Już dawno nie wędkowaliśmy trokiem. No myślę, że od wiosny, bo nie przypominam sobie, jakbyśmy gdzieś w lato nim łowili. Jest to metoda bardzo nielubiana przez wielu wędkarzy, bo jest po prostu prosta, uniwersalna. Ja bardzo lubię boczny trok, chociaż ostatnio bardzo od niego odbiegałem. Dzisiaj postaram się połowić właśnie tym bocznym trokiem okoni u nas na Starorzeczu. Przygotowałem już sobie zestaw z fluorokarbonem, ponieważ mam plecionkę na kołowrotku. Sprzęt, jaki sobie przygotowałem do takiego łowienia, to kijek Dragon SFX. Jest to kijek do 12 gram, do tego kołowrotek Nanolite w rozmiarze 1000. Oczywiście boczny trok, myślę, że około metra, mały twisterek i zaraz zacznę łowienie. Jest pierwsza rybka. Na razie zaczynamy od tych małych. Miejmy nadzieję, że potem będą większe. Okonek strasznie mocno połknął. Branie atomowe ze środka kanału. Boleń ciągle, ciągle rozgania drobnicę. A my próbujemy dalej. Jest kolejny okonek. Ciut większy od poprzednika. Tu w tym miejscu ma ranę. Chyba stoczył wojnę ze szczupakiem. Aaron też łowi na boczny trok. Na razie nie miał brań.
Niestety 90% miejsc, które sobie wybraliśmy, są zajęte przez wędkarzy i po prostu idziemy w inny rejon kanału. Tutaj mamy około 3 metrów głębokości, pod drzewem może około 4-5. Idziemy na wodę dużo głębszą, 7-8 metrową. Tam też jest duże skupisko ryb, tam też możemy coś złowić i tam spróbujemy poszukać okoni. Tutaj było dosłownie może, nie wiem ile, 3-4 sztuki. Więc to jest naprawdę, naprawdę kaplica, nie? Jak widzicie, jestem już bez czapki, bez rękawiczek. Zrobiło się bardzo ciepło. Poprawiła się pogoda, nie ma takiego wiatru. Tak jak mówiłem, przyszliśmy w inne miejsce. Jest tutaj dużo głębiej, bo naprawdę głębokość dochodzi aż do 8 metrów. Brania były bardzo słabe w tamtym miejscu. Mam założonego takiego twistera w kolorze Motor Oil. Wziąłem również ze sobą taki atraktor Dragona okoniowy, Shockbite. Jest to atraktor spinningowy do gum. Spróbuję użyć tego atraktora, może poprawi to w jakiś sposób ilość brań. Dobrze pamiętacie, kiedyś już używaliśmy tych atraktorów. Było to na samym początku, gdy otworzyliśmy kanał. Zobaczymy, może teraz poprawią troszeczkę skuteczność. Oto już jest fajniejszy okonek. Tu płetewkę ma trafioną lekko. Zmieniłeś taktykę, Aaron. Już nie boczny trok, tylko główka jigowa. I tu z tej głębokiej wody.
O, pierwsza ryba dzisiaj z główką jigową.
Miejmy nadzieję, że nie ostatni.
Tak.
O jest, będzie 10 gram jest. Ciut mniejszy.
Co to za niespodzianka, Ron? Jaskółeczkę z wierzchu. Jak tam? Nędza.
Szału nie ma.
Kurczę, z roku na rok coraz gorzej. A w tym sezonie to już kaplica totalna jest, to nawet masakrą tego nie można nazwać. Odra w Krośnie kompletnie, kompletnie umarła. Już jest martwą rzeką. Pod względem każdego z gatunków, czy to szczupaki, czy sandacze. Nie wspominając już o rybach prostszych, jak krąpie czy płocie, których kiedyś było u nas masa, a teraz nie ma w ogóle. Nawet na samym kanale, gdzie pamiętasz, ile tutaj było ryb kiedyś, nie? Jak się zimowisko robiło. To było takie zatrzęsienie, że się bocznym trokiem nie dało dojść do dna. A teraz boczny trok nawet nie haczy o ryby, które są gdzieś tam w toni. Te zimowisko jest tak małe, no.
Jest źle. Naprawdę jest źle.
To idziemy jeszcze tam zobaczyć, nie?
Co, chcesz się cofnąć na... tam, no dobra. No to cofniemy. Cofniemy się jeszcze na miejsce, na którym byliśmy przed chwilą. Kilka minutek wcześniej. Tutaj udało się złowić kilka okoni, jednego bolka. No i z powrotem pojawił się wiatr, którego przed chwilą nie było. Zobaczcie, jak wygląda mój Fiat po ostatniej wyprawie nad Odrę. Nie miałem jeszcze czasu skoczyć na myjnię, bo byłem 2 dni w pracy. Ale tak brudny to jeszcze nie był.
Mimo iż Starorzecze dalej daje schronienie setkom, a nawet tysiącom ryb, nie jest to w żadnym stopniu porównywalne do lat wcześniejszych. Jedno stwierdzenie nasuwa się samo. Dbajmy o nasze wody. Wypuszczajmy ryby. Nigdy nie wiemy, kiedy może ich zabraknąć.
Wyczułem je, kurwa. Ale to nie sposób był go nie przekuć, kurwa. Aż tak pukał i pukał i pukał. A to tak tukło całe noc za dnie.
I tak bez przerwy.
<laughs> Miałem zbliżenie na twoją twarz.